Prostu zajść w ciążę i hmm, no wtedy jest już go wiele gorzej, tak? Ale można też jakby uświadamiać na przykład swojego partnera, że ktoś nie jest tak bardzo inteligentny albo atrakcyjny i po prostu umniejszać innej osobie, w sensie zmniejszać jego wiarygodność, zniżać jego te piękno wewnętrzne, które może na przykład pociągać nas w kimś innym. No i to jest takie, że ej, hello, ja jestem lepszy niż ta osoba, która ci się podoba, pamiętaj o mnie, chodź do mnie. To jest też taka podstawowa rzecz, która de facto dzieje się, a konkretnie nazywa się to dewaluacja partnera. Generalnie ludzie dosyć często, powiedzmy, że mogą poszukiwać alternatywnego związku, ale odnalezienie takiego potwierdzenia w tym wszystkim, kiedy jesteśmy skoncentrowani na dzieciach, pracy, aktywnościach, jest po prostu o wiele cięższe. Ale możemy też unikać problemu i zaprzeczać temu. Chodzi tutaj o to, że zaprzeczamy przed samym sobą, że istnieje problem. I po prostu mówimy sobie, że za bardzo wymyślamy go. Po prostu odwracamy uwagę od zazdrości, ale dużo osób próbuje przekonać się alkoholem i to nie jest najlepsza z decyzji. Generalnie zazdrość jest bardzo ciężkim problemem. W sensie, co można zrobić, żeby przestała nas gnębić? Pierwszym krokiem jest w ogóle poznanie tego, czyli jak przeżywamy zazdrość, co robimy, co ją właściwie wywołuje. No bo przecież zazdrość jest bólem. Ja możemy je przeżywać na wiele różnych dziwnych sposobów. Może nam towarzyszyć gniew, strach, nienawiść, jakiś płacz, bezsilność. W sensie możemy poczuć nawet jakiś wstyd i obrzydzenie do siebie, bo jednak zazdrość nie jest hmm, przyjemnym uczuciem, tak? W sensie możemy sobie symulować jakąś zdradę na bieżąco i to jest naprawdę ciężka sprawa. W sensie łatwo powiedzieć, że mm, jesteśmy najważniejsi, ale czy każdy o tym wie? Musimy zdać sobie sprawę, czy po prostu nie jesteśmy w stanie symulować każdego zachowania partnera. Yy, musimy sprawdzić, na przykład czujemy się hmm, bezsilni, bo po prostu straciliśmy nad własnym zachowaniem kontrolę, nad kontrolę nad zachowaniem partnera. No a jeżeli czujemy jakby, że ktoś nam wszedł w terytorium, albo że nie zaspokajamy nam nas pod, jakby seksualnie czy emocjonalnie, no to wszystko to z tych rzeczy może po prostu budować takie potencjalne problemy, potencjalne momenty, gdzie będziemy chcieli rywalizować, gdzie będziemy czuć tą zazdrość, odpłacać się nią.
Ale bardzo ważne jest, aby orientować się jakby na te wszystkie zdarzenia, na pojawiające się uczucia, no bo jakby nie zawsze tak wcale musi być. Nie zawsze partner musi hmm, robić cokolwiek w tym kierunku, a nawet nie może sobie zdawać sprawy z tego, dlaczego może budzić coś w nas zazdrość. W sensie oczywiście komunikacja w tym momencie jest jedną z najważniejszych rzeczy. W sensie musimy porozmawiać, musimy powiedzieć, co na przykład wzbudza w nas zazdrość, ale też co <laughs> powoduje to, że już nie jesteśmy zazdrosnymi. I generalnie kolejnym z takich rzeczy, które możemy na to popatrzeć, jest po prostu z perspektywa. W sensie oczywiście, że to nie jest takie, że od pstryknięcia palcem działamy sobie i problem zazdrości znika i jest super świetnie, że nagle jest okej. Tylko po prostu chodzi o to, żebyśmy zdystansowali się do uczuć i po prostu popatrzyli na nie z perspektywy. I wiadomo, że to nie działa w ten sposób, że hop, siup i to z dnia na dzień załapiemy. Tylko to jest dosyć, to jest proces. Musimy zauważać to w tym wypadku, że mamy problem, mamy na przykład niską samoocenę, albo nawet możemy mieć problemy w pracy, możemy mieć, nie wiem, nadwagę, wszystko może być problemem, żeby budować w nas zazdrość. Więc warto jest komunikować, warto jest doprowadzić do pytań i warto jest zbudować taką możliwość tego, żeby partner zrozumiał nasz problem, ale bez oceniania i bez jakiegoś atakowania drugiej osoby, co też na początku wcale nie jest łatwą sprawą. Generalnie zazdrość nie wynika z działań partnera, ale jakby najbardziej z naszych irracjonalnych przekonań. W sensie coś może zbudować się w naszej głowie pod tytułem: ej, ale dlaczego ona interesuje się innym facetem? Co jest ze mną nie tak? Przecież ja jej pozwalam na to, jest ze mną chyba coś nie tak, że ona jest zaangażowana w coś bardziej i tak dalej, i tak dalej. A to wszystko po prostu jest zbudowane przez nas mózg, nasz mózg i wcale to nie musi wyglądać w ten sposób. Poza tym skupienie się na jednej osobie też jest bardzo ciężkie, bardzo dziwne, bardzo podejrzane, no bo wyobraźmy sobie sytuację, kiedy to jedna osoba chce zajmować się tylko jedną osobą, poświęcić jej całe życie i nie mieć kontaktu z niczym innym. To pytanie, czy tam jakby to jest w sumie retoryczne pytanie, może dać nam dosyć sporo, tak? W sensie to nie usunie żadnej zazdrości. To nawet nie jest konieczne, żeby usuwać całą zazdrość, tylko chodzi o to, żeby pokazać jej rozmiar, żeby poradzić sobie z nią, żeby pomyśleć nad tym, czy mamy problem, czy nie wiem, partner jednak coś faktycznie mm, robi takiego, że możemy być zazdrośni, czy po prostu mm, my panujemy nad zazdrością, czy zazdrość panuje nad nami.